Siemano, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku z Ligi Legend. Dawno nie graliśmy, <clears throat> ale uznałem, że sobie zagram meczyk. Mamy nowy tryb. Już chyba jakiś czas, dawno nie grałem, mówię. Bo ostatni raz jak nagrywałem odcinek. Nie mam pojęcia, o co chodzi w tym trybie. Zaraz się przekonamy. Wiem tylko, że jest jakaś dodatkowa erka losowa chyba. No zobaczymy, nie? Widzę, że Sylas tutaj... Gościu wziął Sylasa, więc też w sumie spoko. Będzie miał dwie... Będzie mógł mieć 6 erek, o. <clears throat> Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Jakby było słychać dźwięki wiertarki, to wybaczcie, ale jakiś debil napierdala wiertarką od paru dni, więc... Ja to mam na co dzień. Czekam, aż się gierka zacznie. Mówię, nie mam pojęcia, o co chodzi za bardzo. Był tylko jeden ten. A, do wybrania w grze. Dobra, wszystko jasne. A, tu będzie ERK. Dobra, wszystko jasne. A to będzie losowy bohater, czy bohater? To nie jest napisane. A nie. Czy bohater z gry. No cóż, zobaczymy. Żeby być ciekawy. O, właśnie, jak słyszycie wiercenie, to bardzo przepraszam. No ale tak to jest niestety. W tych czasach. Malzahar, Ahri czy Vex? Vex Erki nie znam. Malzahar będzie ciekawy, ale w sensie Malzahar byłby spoko, ale Ahri wydaje mi się być ciekawszym wyborem. Będziemy mogli sobie... Będziemy bardzo mobilni na pewno, nie? Dobra, a to jest ten, dobra, to polecane odpalimy.
Witaj w Summoner's Rift.
Weźmiemy sobie tak,
Co się stało?
tak, tak i tak.
30 sekund do pojawienia.
Dobra, weźmiemy taki bardziej safe build, bo mówię, ja... No coś chciał. Ja nie grałem w ligę bardzo dawno, więc ja nawet nie wiem, o co tu chodzi w tym trybie. Od razu mamy 3 poziomy. Ty, ale weź mi tak nie zacinaj, gro. Ulala. Jest, widzicie FPS-y, nie? O, tu cyk i zaraz nie ma. Cyk. Coś się tu psuje.
Pojawiły się stwory.
Coś mi tu nie pasuje. Zmniejszymy sobie jakość może, coś w tym stylu. Ale jaja. Ciekawe, czemu tak się dzieje. Nie mam pojęcia. No, oczywiście ta zmiana jakości będzie trwała 3 godziny. Dalej. Kurwa. Ale lipa. Ależ Lipton, halo, halo.
No dobra. <laughs> Ciekawa sprawa. Kurwa. Cyk. Magiczny powrót. Zadziała? Czy nie? No. I wszystko. Naprawione. Dobra. No niestety jesteśmy trochę w plecy. Kurde, ale gościu napieprza. A co on ma? Erkę Jarvana, dobra, ciekawe. A to może być interesujący pojedynek na tym midlane'ie. Nie wiem, czy to się w ogóle opłaca last hitować, czy to się trzeba napieprzać, czy co. My tę Erkę mamy już od razu, więc... No kurde, za dużo ona obrażeń nie robi. Jest taka bardziej mobilność tutaj. Ale no niestety nie trafił.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Elo, dobrze. Porobiony gościu. Dobra, był falstart, ale... Co? Był falstart, ale jest już okej. Cyk. Cyk, dobra. Cofniemy. Coś kupimy na pewno. No, ty, ciekawy ten tryb może być w sumie.
Sojusznik pokonany.
Nie wydaje się być jakiś taki mega chaotyczny. No, zobaczymy, czy nie jest mega chaotyczny, nie? Dobra, bo ta RK jest też za darmo, tak? Mam, dobra, jest za darmo. No, ciekawe, ciekawe. Jak oni tutaj R-ki powybierali w ogóle? Shaco ma Amumu, o nie. O Jezus, ale tu będzie srogo. Yuumi ma Kayle, o kurde ty. To tutaj widzę, że grubo jest. Grube połączenia mogą wychodzić. Grubo, grubo. Siema. Może zamiast tego E, to powinienem maksować Q. Co by nie robić lipy. I go jako tako połkować. Elo. No to będzie taka kurde gierka do Erki, będę musiał uważać chyba. Chociaż i tak pewnie się będę napieprzał. W sumie... Elo. <clears throat> Ty, nie, no dobra, no to jest taka...
Przeciwnik pokonany.
Dodatkowa mobilność jest na tym Kassadinie. Cyk, dobra. Nie no, chyba sobie jakoś poradzimy. No tu jeszcze jest co?
Okej. Gościu, dobra, jest. Jest, porobione, dobra.
Ci się zabić wroga.
Jest, dobrze, dobrze, jest po killu. Nie wiem w sumie czemu on jeszcze mnie dalej dajwował, przecież chyba by z tego wyszedł. A to coś daje? Bo to w sensie... Aha. No to dobra. Kurde, mówię, no dawno nie grałem w tę gierkę i się już powtarzam, ale... Ale no spoko się wydaje ten tryb, nie? Tak w sensie nie wiem, czy ja w ogóle chyba dosyć złą postać wziąłem. Myślę, że ten Sylas wziął trochę lepiej, ale trochę nie ogarnia. Po prostu. No chyba, że taka jest jego strategia, no nie wiem. Elo? Cyk. A, nie trafiłem, szkoda. Dobra, no już zaraz będzie ereczka druga. Nie, kurwa, jaki misklik. Ja jebie, no to super. No to fajnie. To se pograłem z drugą ereczką. To było specjalnie oczywiście. No, nie, żebyście nie myśleli, że ja to jakoś tak ten... Przez przypadek, nie? A jeszcze nie użyłem ani razu mojej erki, więc... W sensie, że no, gościu nie wie, że jej nie mam, nie?
Przeciwnik pokonany.
O Jezus! Nie zdążyłem trzeci raz kliknąć. Kurwa. To by było tak ograne. Gościu się tak we mnie wpieprza pod ten turet. No nie wiem, czy to... Nie wiem, dziwne. Dobra, weźmiemy sobie hapeksy. Kupa frajdy jest normalnie na tym trybie. A to działa przyspieszenie? Nie. Jakbym nie był debilem i nie zmaksował E przez przypadek zamiast R-ki, to pewnie by to lepiej wyglądało trochę. Jestem przekonany. Kupa śmiechu jest normalnie, kupa śmiechu. O, ty, teraz zmaksuję R-kę, jakby co. Serio mi to jeszcze sięgło tak z dupy trochę. Cyk.
Elo.
Przeciwnik pokonany.
No i porobione. Ładnie. I Lilia jest tutaj. Co ma Lilia? Lilia ma Erkę Mundo. To w ogóle ciekawy wybór akurat. Ciekawe, czy nie miała po prostu lepszych, czy tak... Czy takiej to... O kurwa. Nara.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
To miało prawo się udać. O kurwa. Na razie. No dobra, jednak się nie udało. Nie no dobra, byliśmy dosyć blisko, żeby to jakoś ograć, ale niestety się nie udało. No nic no, następnym razem może będzie lepiej. Kupimy sobie papcie, żeby szybciej biegać i uciekać z takiej <laughs> sytuacji. Jakoś tak się chyba wizualnie coś pozmieniało. Heksteczowy smok? To oni teraz zmienili smoki, czy to tylko na ten tryb tak działa?
Sojusznik pokonany.
W ogóle maksuję te skille jak taki idiota, nie? On już ma tę wieczną zmarzlinę niestety. Aczkolwiek myślę, że nie jesteśmy wcale tak w plecy, jak byśmy mogli być. Szczególnie, że gościu nam oddaje tymi... Oddał raz tym dive'em, nie? I tym, że on jakoś tak kurde nie ogarnia chyba za bardzo tego Syla. Tak przynajmniej mi się wydaje. Co ja tam wiem, jestem tylko głupim goldem. Nie trafił, dobra. Weź do mnie wlecieć ziomek.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik.
Elo. No kurwa, co?
Zostałeś pokonany.
On nie użył tej erki wcześniej, to no dobra. Dobra, dobra. Czy nie umiem grać w tę grę po prostu chyba. Na to wygląda. A ten z tą erką Amumu to jest za mocne, nie? Ale, o nie, ale z erką Gwen tutaj no. Erka Gwen. Aha, bo Caitlyn ma erkę Ashki? Co tu się dzieje w ogóle? Porąbana gierka to jest. Caitlyn z erką Ashki to już też jest spoko. Nie, ale Archanioła zmienili, bo on hapsów nie dawał. Jestem pewny. Jestem pewny. <clears throat> Dobra. Nie ma ziomeczka u mnie.
Łezka zaraz będzie nastakowana ładnie. Nie no, ja nie wiem. W sensie ten gość jest naprawdę przejebanie mocny. No, było dobre akurat. Naprawdę.
Sojusznik pokonany.
Dobra, widzę, że to było akurat na styku.
Seryjny zabójca.
Bo ja się musiałem aż skupić, bo kurde to srogo mogło wejść. Dobra.
Twoja drużyna
O, pierwszy turet w ogóle. O kurwa!
została.
I pierwszy idiota po prostu, nie.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra. Lecimy dalej w tego Archanioła. Jest, że ja no to... A, że ja w to wpadłem. No ta RK Mundo jest w ogóle uselessowa na Lili.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Ale Yuumi z R-ką, no ten bot to mamy akurat kurde za mocny. Ty właśnie, ja miałem przeczytać, co robią te smoki. Za każdy ładunek, no dobra. A to co daje?
Nie do powstrzymania.
Aha, to nie wiadomo co to robi, no dobra. Dawaj, dawaj. Robimy tego Drake'a, gościu. Czy on tam ma jakieś 0 HP?
Dominacja.
Mhm.
Koniec serii.
Kurwa. Dobra.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No nie!
Pokonany.
Jaki jestem głupi jak but po prostu. Czemu to tak działa? Ja nie wiem. Odjebałem lipę. Czemu ja zaatakowałem tego klona, który tam nie szedł? Przecież to było nielogiczne.
Drużyna zniszczyła wieżę.
O Boże, Boże, no. No i kolejny smok idzie do lamusa. I co on robi? Więcej zdrowia od ciebie, no to mi nie będziecie, spokojnie. Ej, ale ja muszę przeczytać, czy to działa na wszystkich trybach, czy to jest tylko ten tryb? Bo ja to się nie znam, nie?
Żadnych patchy tam nie czytałem ani nic, więc... Co odpaliłem gierkę, mówię, nowy tryb jest. W końcu przetestuję. No to są takie te, dobra. Takie krzaki zrobili śmieszne. Ciekawe. Nie, miałem musiał zacząć łazić z drużyną, bo przecież tak to nie ma sensu. A ty, ja tu mogę pójść, ale... Dalej. Kurwa, gonię ją i gonię, a tu... Ty, bo na tej RC Mundo mi spieprza, nie? O Jezus. Ty, ale... O nie! Co, ona fleszła?
Dwa trupy.
Z jakim jestem gównem najgorszym na świecie w tę grę. O, czy żeby miała poczyścić?
Pokonany.
No ja nie wiem. Jest, ale jestem gównem najgorszym w tę grę. Nie umiem w to grać w ogóle, ty. Poważnie. Kurde, nie wiem. Nie wiem, no. Masakra. Dawajcie znać, czy chcecie w ogóle ligę oglądać, czy nie. Chciałem sobie coś innego niż Gothic zagrać, bo mówię, jeszcze mam... Teraz chyba wrzuciłem 18 odcinek, też mam 3 nagrane, więc mi się nie chce po prostu. Nie chce mi się. Jestem po prostu trochę przemęczony tym Goticzkiem, aczkolwiek myślę, że pogramy niedługo.
Zniszczono twoją wieżę.
Pewnie mi się skończą filmy do wrzucania. Nie wiem, ja sobie zabiję tego kraba, bo taki mi w oko trochę. Dobra. Aha, tutaj jest... Aha, i ta chmura. O kurwa. Dobra, na razie. Ta chmura sprawia, że kto w nią wejdzie, to jest niewidzialny, dobra. Logiczne. Kurde, czy ona na tym topie tam potrzebuje chyba trochę helpa. Halo? No to był dobry wjazd, ale no dlaczego wy się tam biliście? Ej, no tego to ja teraz nie czaję, nie?
Drużynie przeciwnej.
Czemu wy się tam biliście? Kurwa, źle warda postawiłem. W sumie nie wiem, czy tu wardy działają w ogóle, czy nie? Chłopcy, ja przed chwilą tu serię skończyłem. Sianko jest. W Kiermanie. No.
Kurde no, panowie, fajnie jakbyśmy coś tutaj wykombinowali. Normalnie. Ty, nie spodziewałem się, nie? Myślę, że oni też nie. <laughs> Dobrze jest, ty. No, w sumie smok lepiej. 3 trupy wbiłem. Dobra. Kate 1 AA and 600 damage. No, tak to jest po prostu. No. Ty, ale no... Dobra, no coś zrobiłem, nie? W końcu mi kombos wyszedł, nie? Jakiś. Tak jak miało, nie? No tak to lipa była straszna. Ile? Zońkę już mogę kupić, zajebiście. Będę latał teraz z Zonią. Przynajmniej może <laughs> będę przeżywał tę sytuację. Chociaż nie. Zagramy bardziej ofensywnie, jak już nam tak dobrze poszło. To damage musi wlecieć, bo bez damage'a to nie ma sensu. Bez damage'a to bez sensu, no. Czy jakoś, kurde, no taka kontra dobra tu poleciała, no. W nich, nie? Też drużynka za mną poszła, więc też inaczej, nie? Jak drużynka za tobą idzie, a... Nie ma. Chciałem tam złapać, widziałem to. No kurde. Ziomki. Skakuj. Spierdalamy stąd. Na razie. Miłego dnia. Kurde, gdzieś tu będą, co? No, są tu nawet. Elo. Nie! Kurwa. A ta Irelia tam puszuje? Halo? Kurwa, i widzicie, Zonka by się przyda. No dobra, no to GGWP. Jedna dobra akcja przez cały odcinek. Jakby wam się podobało i byście chcieli więcej, może tego trybu, a może zwykłego, to dajcie znać. A tymczasem zapraszam do subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Trzymajcie się, do następnego, cześć!